Gdy widzisz ptaka w locie, jak wolny jest i jak płynie sobie, aż po nieba kres. Wiedz, niebo bywa pełne wichrów i burz, a z lotu ptaka już nie widać róż, bo wolność to nie cel, lecz szansa, by spełnić najpiękniejsze sny, marzenia. Wolność to ta najjaśniejsza z gwiazd, promyk słońca w gęsty las, nadzieja.
Drodzy Państwo, dzisiaj przypada święto tych wszystkich, którzy ratowali Żydów w czasie drugiej wojny światowej. Święto tych Polaków, którzy oddali życie właśnie za to, że pomagali Żydom, że pomagali i dzieciom, i dorosłym, tym wszystkim, którzy byli właśnie narodowości żydowskiej, ale mieli obywatelstwo polskie. Mieszkali tutaj na terenie naszego kraju. Byli sąsiadami, byli znajomymi, byli tymi osobami, które do momentu drugiej wojny światowej razem współdziałały, współpracowały, tworzyli normalną jedność, społeczność danego miasta, danej wioski. Tych wszystkich Polaków, którzy pomimo tego, że mając świadomość, że mogą stracić swoje życie, mogą być skazani na długoletnie więzienia, obóz koncentracyjny, inne dolegliwości, jednak z tej miłości względem drugiego człowieka pomagali i niejednokrotnie stracili życie, ponieśli najwyższą możliwą karę, czyli karę śmierci. To jest coś wyjątkowego, coś wspaniałego, co nas, Polaków, charakteryzuje od wieków. Zawsze staramy się pomagać tym, którzy potrzebują, tym, którzy są w dramatycznej sytuacji. Przykład dzisiejszych dni, ostatnich tygodni, przykład uchodźców z Ukrainy. Gremialnie wszyscy obywatele Polski starają się pomagać tym uchodźcom, szczególnie kobietom i dzieciom, prawda, którzy są w dramatycznej sytuacji, przybywając tutaj do nas czasami z jedną, może dwoma walizkami. To jest pokazanie serca przez Polaków i tutaj w tym momencie jesteśmy zjednoczeni wszyscy, tak, żeby pomagać, żeby ratować tych wszystkich, którzy tej pomocy potrzebują. Bardzo się cieszę, że na tej dzisiejszej uroczystości była obecna młodzież, która ma konkretną, żywą lekcję historii i powinno być tych lekcji więcej, żeby kontynuować to, co jest w nas piękne, to, co wiąże się od początku państwa polskiego, czyli Chrześcijaństwo, które daje odpowiedni sygnał i nauka Kościoła, w jaki sposób powinniśmy postępować, jak powinniśmy funkcjonować w tych relacjach człowiek do człowieka. To jest niezwykle istotne. Powinniśmy się nawzajem wspierać, powinniśmy sobie pomagać i powinniśmy też być takim przykładem. W tym przypadku myślę, że dla całej Europy i dla całego świata. Jesteśmy tym przykładem. Staramy się rzucać czasami wszystko, żeby pomóc drugiemu człowiekowi. Na co dzień ja obserwuję, jak wiele osób jest zaangażowanych w tą pomoc, jak otwierają swoje serca. To jest pomoc rzeczowa, to jest pomoc chociażby w postaci przyjęcia pod swój własny dach tych ludzi, którzy tego dachu na ten moment nie mają. Tutaj, wracając do tej uroczystości dzisiejszej, pani Karolina Juszczykowska to właśnie przykład tomaszowianki, przykład Polki, która taką pomoc obywatelom narodowości żydowskiej okazała, zapłaciła za to najwyższą cenę, cenę własnego życia. Bardzo serdecznie dziękuję księdzu dziekanowi za to, że odprawił mszę świętą właśnie w intencji tych wszystkich, którzy zginęli, dając pomoc obywatelom polskim narodowości żydowskiej. Tak, w czasie tej dramatycznej drugiej wojny światowej. To jest piękne, że potrafimy się za nich modlić, potrafimy o tym mówić, musimy przypominać, a w sposób szczególny przekazywać tą wiedzę historyczną o tej postawie, wyjątkowej postawie Polaków młodemu pokoleniu, które dzisiaj tutaj na tej uroczystości było z nami obecne. Także ja bardzo się cieszę, że takie wydarzenia nam towarzyszą, że są podejmowane takie inicjatywy, które mam nadzieję będą procentować w naszej postawie w kolejnych latach, w kolejnych dziesiątkach lat.
Szanowni Państwo, dziś obchodzimy święto państwowe, które jest wyrazem hołdu dla wszystkich obywateli Polski, którzy w czasie drugiej wojny światowej ukrywali i chronili Żydów. Składamy hołd obywatelom polskim, bohaterom, którzy w akcji heroicznej odwagi, niebywałego męstwa, współczucia i solidarności międzyludzkiej, wierni najwyższym wartościom etycznym, nakazom chrześcijańskiego miłosierdzia oraz etosowi suwerennej Rzeczypospolitej Polskiej, ratowali swoich Żydów, bliźnich od zagłady zaplanowanej i realizowanej przez niemieckich okupantów. Składamy hołd Karolinie Juszczykowskiej, mieszkańce Tomaszowa Mazowieckiego, która w pierwszych dniach czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku udzieliła schronienia pod swym dachem w małym mieszkanku przy ulicy Niebrowskiej trzydziestu dwóm młodym, nieznajomym mężczyznom.
Podających się za miejscowych Żydów. dwudziestego trzeciego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Niemcy otoczyli budynek, w którym mieszkali. Znalezionych przypadkiem w piwnicy Żydów na miejscu rozstrzelali. Karolina została aresztowana i osadzona w więzieniu policyjnym w Tomaszowie Mazowieckim. Jej córka, dwudziestoletnia Bronisława, została wysłana na roboty przymusowe do Niemiec. dziesiątego sierpnia Karolina Juszczykowska trafiła do Piotrkowa Trybunalskiego, gdzie oczekiwała na proces. dwudziestego trzeciego sierpnia niemiecki sąd specjalny skazał ją na karę śmierci. Na początku września została przetransportowana w głąb trzeciej Rzeszy i osadzona w obozie jenieckim. Wyrok śmierci wykonano w zakładzie karnym nad Menem. dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku przez zgilotynowanie. Szanowni Państwo, uczcijmy teraz minutą ciszy obywatelkę polską, mieszkankę Tomaszowa, Karolinę Juszczykowską, a także wszystkich innych obywateli polskich Żydów i Polaków zamordowanych w czasie okupacji niemieckiej. Jednym z pomysłów, który wdrożymy wspólnie z innymi, jest posadzenie przy pomniku kwiatu magnolii. Kwiat, który symbolizuje odpór złu, ale też delikatność i rozkwit mimo przeciwności losu. A zatem zapraszam do zasadzenia w imieniu gospodarza uroczystości, zastępcę prezydenta miasta Tomaszowskie, Tomaszowa Mazowieckiego, panią Izabelę Śliwińską, pana Mariusza Węgrzynowskiego, starostę powiatu tomaszowskiego oraz pana przewodniczącego Krzysztofa Kuchtę. Zapraszam teraz uczestników delegacji do składania kwiatów.
Szanowni Państwo, uroczystość dobiega końca. W imieniu organizatorów bardzo serdecznie dziękujemy wszystkim tutaj zgromadzonym za uczestnictwo i oddany hołd. Dziękuję.